Czy przeszukałeś już ukryty telefon komórkowy, jakby każde powiadomienie było zagrożeniem? Czy kiedykolwiek czułeś, że prawie niekontrolowany trzeba oglądać, wiedzieć, gdzie on jest, kim on jest, co robi, jakby tylko kontrola mogła zapewnić bezpieczeństwo miłości? I głęboko w ciszy twojego serca zdałeś sobie sprawę, że to nie jest miłość, to więzienie. Zazdrość wydaje się początkowo słodka, wydaje się ostrożna, ale stopniowo staje się niewidoczną trucizną, która pochłania pewność siebie, wolność, a nawet pasję. Carl Jung nazwał zazdrość cienia, tę część ukrytą przed nami, która narodziła się z niepewności, strach przed brakiem, strach przed porzuceniem. A kiedy ten cień przejmuje kontrolę, związek nie jest już miejscem spotkań i staje się komórką emocjonalną. Czy kiedykolwiek czułeś, że uczucie jest mieszane z kolekcją? To kocham cię, pochodzi z domu, ale gdzie byłeś? Być może sesja serca tylko dlatego, że odpowiedź na wiadomość zajęła dużo czasu. Być może sieć społecznościowa, taka jak powód do dyskusji przez całą noc. Te znaki nie pojawiają się znikąd. Wychodzą od wewnątrz. Niewidzialna rana, która nalega na powtórzenie tej samej historii. Jeśli nie oglądam, przegram. I w ten sposób zazdrość ukrywa go miłością, podczas gdy w rzeczywistości jest to strach, to niepewność, to więzienie, które sam budujesz. Ale co jeśli wyraźnie zobaczysz oznaki, że twoja zazdrość wyszła ze zdrowej linii i zaczął zamieniać miłość w uduszenie? Co jeśli każdy z tych znaków był jak lustro, pokazując, co naprawdę potrzebujesz sam w sobie? Dzisiaj odkryjesz dwanaście znaków, które ujawniają, kiedy zazdrość nie jest już gestem przywiązania i staje się emocjonalnym więzieniem, zgodnie z głęboką psychologią Carla Junga. I zanim zanurzymy się w tych dwunastu znakach, które mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki widzisz zazdrość i miłość, chcę, żebyś zrobił sobie przerwę i szczerze spojrzał. Ile razy zauważyłeś w sobie te zachowania, które uciekają niż się zbliżają? Uznanie, że to pierwszy krok w przekształceniu twojego życia miłosnego. Dlatego chcę zaprosić cię do interakcji ze mną. Napisz w komentarzach: wybieram mi zaufanie. To proste zdanie będzie początek nowej postawy, w której odłożycie aresztowanie nieufności i zaczniesz budować wolność w związku. Co więcej, kiedy komentujesz, nie tylko potwierdzasz swoją decyzję, ale także inspirujesz inne kobiety, które przechodzą ten sam ból. Tutaj w komentarzach rodzi się społeczność wsparcia, siły i transformacji, w której każde słowo przypomina, że nie jesteś sam w tej podróży. Więc nie wahaj się uczestniczyć, ponieważ twój głos ma znaczenie. A jeśli ta treść grała coś w tobie, pamiętaj o zostawieniu. To sprawia, że YouTube rozumie, że to przesłanie musi dotrzeć do większej liczby kobiet, które podobnie jak ty niosą niewidzialne rany zazdrości. Ciesz się i subskrybuj kanał, aby nie stracić kolejnych odcinków, ponieważ każdy film tutaj został zaprojektowany, aby pomóc Ci lepiej zrozumieć głęboką psychologię miłości według Junga i naprawdę przekształcić Twój sposób relacji. Aktywuj dzwonek, aby otrzymać każdy nowy krok tego spaceru, ponieważ to, co będzie dalej, otworzy oczy na wzory, których być może nigdy wcześniej nie zauważyłeś. A teraz razem badajmy znaki, które ujawniają, gdy zazdrość nie jest już miłością i staje się więzieniem. Prawda jest taka, że zazdrość nie okazuje miłości. Carl Jung nazwał to uczucie shadow, ponieważ urodził się z ukrytych części naszej psychiki, tych, których wolimy zaprzeczać lub zignorować. W rzeczywistości to, co często wydaje się ostrożne, to ukryta niepewność, strach przed brakiem wystarczającej ilości, strach, że w każdej chwili pojawia się ktoś bardziej interesujący i zajmuje nasze miejsce. Kiedy zazdrość się osiada, zaczyna cicho, jak wewnętrzny szept, ale szybko przyjmuje proporcje, które uwięzią nie tylko tych, którzy czują, ale także otrzymują ten ładunek. To, co powinno być spotkaniem, zamienia się w czuwanie, a to, co powinno być ciepłem, staje się opłatą. Jung powiedział, że wszystko, co tłumiliśmy, wszystko, czego nie rozpoznajemy w sobie, zwraca jako cel. Zazdrość jest dokładnie tak, że niepewność nie wygląda, nierozstrzygnięty strach, niewidzialna rana, która powraca przebrana za opiekę. To tak, jakby umysł powiedział, jeśli nie kontroluję, przegram. Ale w praktyce, im bardziej starasz się trzymać, tym więcej miłości ucieka od pęknięć. To jak próba powstrzymania wody. Im silniejsze ściskanie, tym szybciej znika. I tutaj pojawia się najbardziej delikatna kwestia. Kobieta, która wierzy, że zazdrość jest dowodem miłości, nie zdając sobie z tego sprawy, buduje własne aresztowanie. Zaczyna się od rezygnacji z pokoju, pewności siebie, dopóki nie będzie miejsca na oddychanie. Związek nie jest już wolnym wyborem i staje się komórką emocjonalną, w której każdy krok należy wyjaśnić. Każdy gest musi być uzasadniony. To nie jest połączenie, to nie jest prawdziwa intymność, to jest strach. Ten strach napędza przeszłe historie, odrzucenia, które zostały zaznaczone, porzucenie, które nigdy nie zostały strawione. Być może zostałeś zmieniony w poprzednim związku. Być może słyszałeś od najmłodszych lat, że musisz być doskonały, aby nie pozostać. Być może nauczyłeś się porównywać siebie przez cały czas.
Wszystko to tworzy podstawę do zazdrości. A kiedy ta rana nie zostanie wyleczona, nalega na powtórzenie się. Czy zauważyłeś, jak te same standardy powracają w różnych związkach? To dlatego, że korzeń jest w środku, a nie poza nim. A kiedy zazdrość rządzi, nie przynosi bezpieczeństwa, kradnie. Kradnie cichą ciszę nieobsługowanej wiadomości, ponieważ zamienia ją w niepokój. Kradnie zaufanie do wyglądu, ponieważ wypełnia go wątpliwości. Kradnie lekkość, kocham cię, ponieważ miesza ją z zawoalowanymi oskarżeniami. Im bardziej starasz się uzasadnić siebie, mówiąc, że to po prostu gorliwość, tym bardziej zdajesz sobie sprawę, że w głębi duszy nie jest to miłość, to więzienie. Jung przypomniał sobie, że nasze cienie tracą władzę tylko wtedy, gdy są oświetlone przez świadomość. Oznacza to, że pierwszym krokiem nie jest walka zazdrości, ale rozpoznanie, skąd pochodzi. Zadaj sobie pytanie, kiedy dowiedziałeś się, że miłość wymaga czujności? Kto sprawił, że uwierzysz, że bez kontroli zostaniesz zapomniany? To odbicie jest bolesne, ale także wyzwalające, ponieważ po rozpoznaniu korzenia zaczyna wybierać. I tutaj chcę coś zaproponować. Podczas oglądania zostaw w komentarzach: nie jestem więzieniem, jestem partnerem. To proste stwierdzenie jest potężnym przypomnieniem, że nie należy oglądać miłości, musi być przeżywana. Kiedy piszesz, nie tylko roszczą się do siebie, ale pomaga innym kobietom zastanowić się nad ciężarem zazdrości we własnych związkach. Nie jest łatwo zmierzyć się z tą niewygodną prawdą. Zazdrość jest jak lustro, które pokazuje niepewność, którą wolimy ukryć. Ale im bardziej zaprzeczamy, tym bardziej infiltruje nasze postawy. Wybieramy słowa, dyskusje, które drażniliśmy, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. To tak, jakby zazdrość wzięła wodze i kierowała relacją w kierunku duszącego miejsca. Ale rozpoznanie tego jest już ogromnym krokiem. To jak zapalenie światła w ciemnym pokoju. Nagle widzisz, że cień nie był potworem, to tylko część ciebie prosiła o uwagę. I jako niewygodne to postrzeganie jest fundamentalne, ponieważ jeśli zazdrość jest cieniem, pewność siebie jest światłem. Ale nie ma sensu pragnąć zaufania drugiemu bez uprzedniej nauki sobie zaufania. To sama pewność siebie popiera zaufanie do związku. Patrzy w lustro i mówi: jestem wystarczający. To antidotum, które osłabia zazdrość. Tak więc, gdy wciąż badamy te znaki, chcę, abyś aktywnie brał udział w tej rozmowie. W komentarzach napisz: postanawiam mi zaufać. To zdanie jest ziarnem i za każdym razem, gdy piszesz lub powtarzasz, podlewasz to ziarno w sobie. Im więcej kobiet zostawia tutaj zarejestrowane to zdanie, tym bardziej zbiorowa siła będziemy musieli przekształcić cień w światło.
Teraz, gdy zrozumiałeś niewygodną prawdę o zazdrości, awansujmy, aby rozpoznać w praktyce oznaki, że to uczucie już przekroczyło zdrowy limit i staje się więzieniem emocjonalnym, zgodnie z głęboką psychologią Carla Junga. Czy zauważyłeś, że zazdrość wydaje się niewielka, ale zajmuje miejsce, aż staje się siłą, która kontroluje twoje postawy, słowa, a nawet najbardziej intymne myśli? Tutaj nie jest już tylko przechodzącą emocję i zaczyna być więzieniem. A kiedy rozmawiamy o więzieniu, nie mówimy o żelaznych barach, ale komórce psychologicznej, stopniowo zbudowanej ze strachu, niepewności i ciągłej potrzebie obserwowania drugiego. Carl Jung nazwał to manifestacją cienia. To, co w nas zaprzeczamy, kończy się na tych, których kochamy. Rozpoznanie tych znaków jest jak zapalenie światła w ciemnym pokoju, ponieważ tylko wtedy możesz zobaczyć pułapkę, którą żyjesz. Pierwszy sygnał pojawia się, gdy poczujesz pokój dopiero po potwierdzeniu każdego kroku. Potrzebujesz wiadomości, lokalizacji, dowodów, jakby bez niej podłoga zniknęła pod twoimi stopami. To nie jest spokojność, jest to maskowana zależność emocjonalna. Drugim znakiem jest to, że serce strzela z opóźnieniem odpowiedzi. Telefon wibruje i już czujesz się zimno w brzuchu, ale kiedy nie reaguje szybko, umysł tworzy scenariusze zdrady, porzucenia, odrzucenia i nawet bez faktów już cierpisz, jakby to było prawdziwe. Trzecim znakiem jest walka nie o to, co się stało, ale o to, co sobie wyobrażałeś. Małe gesty widziały wspaniałe dyskusje, ponieważ strach tworzy historię, a ty reagujesz na te historie, jakby były prawdami. Czwarty sygnał ma miejsce, gdy uczucie jest zmieszane z kolekcją. Mówisz, kocham cię, ale wkrótce po uruchomieniu, ale dlaczego nie ty powiedział? Ta uwarunkowana miłość generuje napięcie i zmęczenie. Piąty znak to potrzeba oglądania sieci społecznościowych, sprawdzania polubień, analizy obserwujących. Zazdrość ukrywa się nad badaniami, ale w praktyce jest to sposób na karmienie niepewności każdego dnia. Szósty znak to chęć porównywania z innymi kobietami. Każdy co? Pracownik, każdy przyjaciel, każdy zwolennik staje się zagrożeniem. Jego spojrzenie nigdy nie wystarcza, by się uspokoić, ponieważ w tobie jest głos, który mówi, że drugi zawsze będzie miał coś innego. Siódmy znak to wrażenie, że musi być dostępny przez cały czas. Jeśli zadzwonienie wymaga czasu, już czujesz się zmieniony. Jeśli nie uwzględnisz cię w każdym planie, czujesz się opuszczony. Ten ciągły strach wywołuje niepokój, który dusi. Ósmy znak polega na przekształceniu każdego wyjścia w test lojalnościowy. Jeśli to wymaga czasu, przygotowujesz się do ładowania. Jeśli uśmiecha się do kogoś, grasz jako brak zainteresowania. Nie ma miejsca na pewność siebie, tylko dla nieufności.
Dziewiąty sygnał polega na tym, że tracisz sen, wyobrażając sobie zdrady, które nigdy się nie wydarzyły. Ciało płaci cenę strachu. Bezsenność, kołatanie serca, bóle żołądka. Zazdrość nie jest już po prostu czuje się i staje się objawem fizycznym. Dziesiąty znak to izolacja. Zamykasz myśli czujności, przestajesz korzystać z własnych chwil, ponieważ jesteś zajęty próbą ich kontrolowania. Jedenastym sygnałem jest manipulacja emocjonalna, gdy nie zdając sobie sprawy z tego, że używasz szantażu. Frazy takie jak gdybym naprawdę mnie kochał, zrobiłbym to lub gdybym był ważny, nie zrobiłbym tego. Są to słowa pełne bólu, ale ostatecznie tworzą jeszcze większą odległość. A dziesiąty znak to utrata własnej tożsamości. Kiedy cały twój nastrój, twoja energia, a nawet poczucie własnej wartości zależą od jej zachowania. Przestajesz istnieć jako jednostka i stać się tylko przedłużeniem jego życia. To najważniejszy punkt, ponieważ nie ma miejsca na oddychanie. Te dwanaście sygnałów nie pojawiają się nagle, powoli rosną, dopóki miłość nie straci lekkości, a związek staje się stałym polem czujności. Rozpoznanie każdego z nich oznacza również uznanie niewidzialnej rany, którą Jung powiedział, że był ukryty w nieświadomości. Strach przed porzuceniem. Niepewność nie jest wystarczająca. Cień, który należy zintegrować i wyleczyć. I chcę cię, słuchając, zdaj sobie sprawę, które z tych znaków widzisz siebie. Zapisz mentalnie, rozpoznaj bez osądu, ponieważ świadomość jest pierwszym krokiem w kierunku transformacji. Aby wzmocnić to zobowiązanie, zostaw zdanie w komentarzach. Nie chcę więzienia. Chcę bezpłatnej miłości. Pisanie to więcej niż symboliczny gest. Jest to świadomy wybór, który odbije się echem w tobie i zainspiruje inne kobiety, które również niosą ten cień. Im częściej to zdanie pojawia się w komentarzach, tym bardziej zbiorowa siła stworzymy przeciwko ciężaru zazdrości. A teraz, gdy te znaki są już jasne na twoich oczach, nadszedł czas, abyśmy poszli jeszcze głębiej i zbadać, w jaki sposób każdy łączy się z twoją osobistą historią i głęboką psychologią Junga, ujawniając tajemnice, których możesz nigdy nie zobaczyć. Pomyśl przez chwilę, kiedy dowiesz się, że jeśli nie kontrolujesz, przegrasz. Być może wciąż było w dzieciństwie, kiedy ktoś, kogo kochałeś, odszedł bez wyjaśnienia. Być może było to w poprzednim związku, w którym zostałeś zmieniony, oszukany lub po prostu odłożony na bok. A może w małych, powtarzających się sytuacjach gromadziły się, dopóki nie stworzył w tobie niewidzialnej rany.
Faktem jest, że ten cichy strach został nagrany w jego umyśle i nie zdając sobie z tego sprawy, stał się wzorem. Wzór, który mówi: jeśli nie oglądam, zostanę porzucony. Jeśli nie będę kontrolował, zostanę zapomniany. Jest to ukryty fabuła stojący za zazdrością i właśnie ta fabuła należy zakwestionować. Teraz zdaj sobie sprawę. Miłość nie kwitnie w czujności, ale w zaufaniu. Zaufanie to żyzna gleba, w której rośnie związek. Jest to podstawa, która daje bezpieczeństwo. Nie dlatego, że istnieje stały dowód, ale dlatego, że jest dostawa. Kiedy zdecydujesz się zaufać, drugi odczuwa wolność, a wolność utrzymuje pragnienie przy życiu, podtrzymuje prawdziwą więź. Kiedy próbujesz obserwować każdy krok, każdy oddech, każdy szczegół, to, co się narodzi, dusi się. Jest to ciężar komórki, która nie ma wyjścia. Carl Jung wyjaśnił, że każda próba zaprzeczenia naszej własnej niepewności ostatecznie jest rzutowana z drugiej. Dlatego tak wiele kobiet mylą miłość do kontroli. Kontrast jest bardzo jasny. Kiedy działasz jako więzień, związek staje się ciężki, pełen dowodu, uzasadnienia, oskarżeń, które kradną ich energię. Ale kiedy stawiasz się jako partner, dzieje się coś zupełnie innego. Stajesz się wsparciem, stajesz się bezpieczną przystanią, stajesz się kimś, kto inspiruje pewność siebie. W tym środowisku miłość oddycha, rośnie i dojrzewa. Pomyśl o tym, ile razy przegapiłeś okazję S żywy z światła, ponieważ był zajęty tworzeniem historii w swojej głowie. Ile razy przestałeś się śmiać, ciesząc się randką, odczuwając przyjemność z teraz, ponieważ przygotowywałeś się do zagrożenia, które nawet nie istniało. Zazdrość uderza w teraźniejszość, podczas gdy pewność siebie przywraca lekkość chwili. I ta transformacja zaczyna się w tobie. To nie on musi udowodnić, że codziennie nie odchodzi, to ty musisz udowodnić sobie, że możesz pozostać stanowczo, nawet w obliczu strachu. Prawdziwa wolność emocjonalna rodzi się, gdy zdajesz sobie sprawę, że nie zależy to od jego działań poczucia samotności. A to nie oznacza ignorowania oznak braku szacunku lub zdrady. Oznacza to jedynie nieżycie w stanie ciągłego nadzoru, ponieważ ci, którzy cały czas obserwują spokój lub kiedy wszystko jest w porządku, to odbicie może być niewygodne, ale jest niezbędne. Zadaj sobie pytanie, ile znaków, które widzieliśmy, zanim rozpoznałeś w tobie? Ile razy zdawałeś sobie sprawę, że działasz bardziej jako więzień niż partner? Uznanie nie jest słabością, jest odwagą.
To tak jakby patrzeć w lustro i stawić czoła cieniu, który zawsze próbował się ukryć. A oto najpiękniejszy punkt. Kiedy zazdrość się zamyka, miłość oddycha. O silêncio da desconfiança abre espaço para o diálogo sincero. Brak ładunku ustępuje miejsca spontanicznemu uczuciu. Przestrzeń pobrana przez strach jest spełniona z pewnością siebie i pragnieniem. Chcę, żebyś teraz wykonał to ćwiczenie. Zamknij oczy i wyobraź sobie dwie wersje siebie. Pierwszym z nich jest ten, który obserwuje, który kontroluje pytania, który żyje niespokojny i zmęczony. Obserwuj ciężar tej wersji. Zmęczenie ramion, ciągłe napięcie w klatce piersiowej. Teraz wyobraź sobie drugą wersję. Kobieta, która ufa, która czuje się wystarczająco, kto wie o jego obecności lub bez niego wciąż jest całość. Zwróć uwagę, jak ten obraz przynosi ulgę, jak ciało rozluźnia się samo myśleć. To jest ten kontrast, o którym należy pamiętać. Aby wzmocnić ten wybór, chcę, żebyś napisał w komentarzach: wybieram bycie partnerem, a nie więzieniem. To symboliczne, ale niezwykle potężne zaangażowanie. Za każdym razem, gdy to deklarujesz, otwierasz naruszenie w więzieniu zazdrości i zaczynasz oddychać wolność prawdziwej miłości. I im więcej kobiet zostawia tutaj to zdanie, tym bardziej tworzymy łańcuch wsparcia, pokazując, że możliwe jest zamierzenie niepewności w zaufanie, cień w światło, nadzór w dostawę. A teraz, gdy już pozwoliłeś sobie zastanowić się nad tym kontrastem, idźmy jeszcze głębiej, ponieważ istnieją ukryte warstwy Żyda, które opisały i ujawniają, dlaczego tak się wraca, nawet jeśli uważasz, że masz już kontrolę. Carl Jung powiedział, że to, czego zaprzeczamy nam, zwraca jako cel, a kiedy uważnie usłyszysz to zdanie, zdajesz sobie sprawę, jak bezpośrednio łączy się z zazdrością. To uczucie, że często przyciągasz opiekę, zapał, uwagę, w rzeczywistości jest to tylko odzwierciedlenie tego, czego nie miałeś jeszcze odwagi, aby spojrzeć na siebie. Zazdrość jest lustrem twojej niepewności. To cień, który krzyczy, że nadal nie czujesz wystarczająco dużo, że nadal boisz się przegrywania, że nadal nie w pełni wierzysz we własną wartość. Chociaż nie stajesz przed tą prawdą, zazdrość będzie się pojawiać, przyjmując różne sposoby, infiltrując każdy związek, kradnąc lekkość miłości. Nauczył nas Jung, że nie ma sensu zaprzeczyć cieniu. Im więcej go ukrywasz, tym większa siła zarabia, dopóki nie zacznie dominować cicho. Ale kiedy masz odwagę oświetlania tego cienia, dzieje się coś potężnego. To, co było przed więzieniem. Zazdrość, gdy jest rozpoznawana, nie jest już wewnętrznym potworem i staje się przewodnikiem.
ostrzeżeniem, że jest coś w tobie prosząc o lekarstwo, prosząc o uznanie. Nie chodzi o drugie. Nigdy nie chodziło o niego. Chodzi o ciebie. Chodzi o to, jak bardzo wierzysz w swoją wartość, jak bardzo sobie ufasz i jak bardzo się rozpoznajesz. Dlatego chcę cię teraz zaprosić, aby zrobić prosty, ale znaczący krok. W komentarzach napisz: postanawiam mi zaufać. To zdanie jest czymś więcej niż napisanymi słowami. Jest to stwierdzenie dla siebie. Jest zobowiązaniem do twojej własnej wolności. Kiedy piszesz, mówisz o swojej nieświadomości, że nie akceptujesz już życia jako więzień zazdrości, który nie przyjmuje już zagubienia się w podejrzeniu, który nie przyjmuje już strachu. A jednocześnie, kiedy opuszczasz tutaj to zdanie, łączysz się z innymi kobietami, które również są w tej podróży, jesteś częścią plemienia kobiet, które postanowiły zamienić ból w siłę, cień w światło, niepewność w pewność siebie. Wyobraź sobie, jak potężne byłoby wprowadzenie komentarzy i zobaczenie dziesiątek, setki kobiet powtarzających ten sam wybór. Wszystkie zjednoczone odwagę, by stawić czoła własnym niewidzialnym ranom. Ten zbiorowy ruch tworzy transformację energii. Ponieważ nie ma izolowanego lekarstwa, istnieje wspólne lekarstwo, inspiracja, gdy zdajesz sobie sprawę, że nie jesteś sam. Każdy komentarz jest nadzieją, przypomnieniem, że można żyć bez czujności, bez strachu, bez więzienia. Co więcej, pozostawiając zdanie w komentarzach, wysyłasz również wyraźny sygnał na YouTube, że ta treść musi zostać pokazana większej liczbie osób. Algorytm rozumie, że wideo jest cenne i zaczyna polecać innym kobietom, które mogą cierpieć dokładnie tak jak ty. Dlatego też proszę cię, abyś zostawił. Ten prosty gest pomaga rozpowszechniać ten przesłanie, pomaga uratować relacje, pomaga swobodnie utknąć w standardach zazdrości i niepewności. A jeśli nie subskrybowałeś jeszcze kanału, to jest moment. Kiedy subskrybujesz i aktywujesz dzwonek, gwarantujesz, że nie stracisz kolejnych odcinków tej serii, w których będziemy nadal pogrążać się w głębokiej psychologii Junga i niewidzialnych ran, które tak często uwięziono, miłość. Jeśli do tej pory czułeś, że ta wiadomość wypowiedziała się prosto, pamiętaj, aby zarejestrować się w komentarzach. Postanowiłem mi zaufać. A jeśli chcesz jeszcze bardziej wzmocnić to zobowiązanie, napisz też: jestem partnerem, a nie więziakiem. Te słowa są nasionami, które sadzisz dzisiaj, aby jutro zebrać wolność. I za każdym razem, gdy się powtarzasz, wzmacniasz w sobie nową narrację, nową ścieżkę, w której miłość oddycha, w której relacja kwitnie bez łańcuchów, w której nie musisz już zużywać, próbując kontrolować, ponieważ ufasz, kim jesteś i na co zasługujesz na życie. Teraz weź głęboki oddech i poczuj ciężar tego wyboru. Nie jesteś już sam na tym spacerze. Rośnie tu społeczność. Kobiety, które postanowiły zajrzeć do środka, stawić czoła cieniu i napisać nową historię do ich życia miłosnego. Jeśli dotarłeś tutaj, do końca tego filmu, pokazuje, że naprawdę zobowiązujesz się do zmiany sposobu, w jaki żyjesz i jak radzisz sobie z zazdrością. Chcę więc zapytać o trzy bardzo proste rzeczy, ale zrobią one różnicę. Po pierwsze, zasubskrybuj kanał teraz i aktywuj dzwonek, ponieważ zapewnia on, że nie stracisz żadnej kolejnej treści, którą przygotowaliśmy specjalnie dla Ciebie, nurkując jeszcze głębiej w psychologię Carla Junga i niewidzialne rany, które często sabotują relacje. Po drugie, zostaw swój podobny, ponieważ pomaga YouTube zrozumieć, że to przesłanie musi dotrzeć do innych kobiet, które, podobnie jak ty, są zmęczeni życiem w więzieniu o zazdrość i chcą uratować lekkość prawdziwej miłości. Jesteś bardziej potężny niż myślisz. I po trzecie, chcę, abyś skomentował poniżej wyrażenie „zdecydowałem się osiągnąć koniec”. To zdanie będzie naszym tajnym kodeksem, naszym sposobem na rozpoznanie silnych kobiet, które nie tylko obserwują, ale faktycznie absorbują, odzwierciedlają i chcą zmienić. Wspaniale będzie wprowadzić komentarze i zobaczyć, kto miał odwagę zostać ze mną do ostatniej sekundy. Aby kontynuować tę podróż, zapraszam do obejrzenia następnego filmu, który już pojawia się tutaj na ekranie, po lewej stronie. Jest to naturalna kontynuacja tego, czego się dzisiaj nauczyłeś. I jestem pewien, że jeszcze bardziej otworzy to, jak zamienić cień w światło i niepewność w zaufanie. Nie przegap tej szansy. Kliknij teraz i podążaj za mną podczas tego spaceru transformacji.